Laptop Lenovo ThinkPad E15 z Intel Core i5. Poznaj Lenovo ThinkPad E15. To wydajny i wytrzymały laptop dostępny w atrakcyjnej cenie, idealny zarówno do pracy, jak i do rozrywki. Dzięki solidnej konstrukcji, która spełnia standardy wojskowe MIL-SPEC, spełni rygorystyczne wymagania użytkowników. Sprzęt został wyposażony w procesor Intel Core i5 dziesiątej generacji. To sprawnie działająca jednostka o czterech rdzeniach, zapewniająca płynną pracę laptopa nawet przy jego dużym obciążeniu. Można więc bez problemu jednocześnie oglądać film, surfować po internecie i pracować, nie martwiąc się o efektywność pracy laptopa. Pojemna bateria umożliwia nieprzerwaną pracę do 7 godzin. W tym czasie można swobodnie korzystać ze wszystkich funkcjonalności laptopa, nie martwiąc się o konieczność ładowania. Długość pracy na baterii może ulec skróceniu. Jest to spowodowane użytkowaniem niektórych aplikacji, np. zaawansowanych programów graficznych lub gier. Wielozadaniowość nie stanowi problemu dla Lenovo ThinkPad E15. Wysoką wydajność oraz możliwość obsługiwania wielu aplikacji jednocześnie zapewniają pamięci DDR4 o pojemności 16 GB. Laptop posiada zainstalowany system Windows 10 Professional. Daje on maksimum bezpieczeństwa i funkcjonalności każdemu użytkownikowi. Obecnie to jeden z najczęściej wybieranych systemów operacyjnych na świecie. Bezpieczeństwo danych w każdej sytuacji zapewnia dysk SSD o pojemności 512 GB. Komponent jest odporny na uszkodzenia i pojemny. Świetnie sprawdza się podczas codziennego użytkowania, nie tylko w domu czy biurze, ale również w podróży. Użytkownik, który liczy na wysokiej jakości obraz, nie zawiedzie się. Zapewni go zintegrowana i oszczędna karta graficzna Intel UHD Graphics. Jej wydajne działanie pozwala cieszyć się z realistycznego odwzorowania szczegółów. Ten model Lenovo będzie więc odpowiedni do długotrwałej pracy i amatorów kina. Praca na Lenovo ThinkPad E15 jest bardzo wygodna. Ekran o przekątnej 15,6 cala i rozdzielczości Full HD 1920 x 1080 pozwala dostrzec każdy detal obrazu. To poprawia nie tylko komfort oglądania filmów czy grania, ale również pracy. O wzrok zadba matowa matryca, rozprasza padające na ekran światło, dzięki czemu oczy nie męczą się nawet podczas długotrwałej pracy. W filmie wystąpiły akcesoria.
Lenovo ThinkPad E15 to laptop idealny dla wymagających użytkowników. Zapewni komfortową pracę i rozrywkę w każdych warunkach. Wytrzymała bateria, wbudowana karta Wi-Fi i nowoczesne zabezpieczenia sprawiają, że sprzęt można wykorzystać zarówno do celów domowych, jak i biznesowych. Kropką nad i jest dobry stosunek jakości do ceny. Nie przegap możliwości i kup go już dziś.